Wszystko.
Czas na największą metamorfozę.
Na to się patrzyło zapartym tchem.
Emocji będzie jeszcze więcej. Postać, która rozpaliła scenę tego programu nieraz. Michał Wiśniewski we własnej osobie. Oraz producent muzyczny i D J Gromi. Nowi jurorzy i nowa edycja. Twoja twarz brzmi znajomo. Od dziesiątego września w Polsacie. Koniec wakacji to nie koniec najlepszej części tego roku.
Poważnie?
Już wam mówię, o co chodzi.
Dwa wasze ulubione kultowe kabarety łączą siły, aby jesień była gorąca.
Już jestem.
Ja jestem pierwszy.
No co ty, na żartach się nie znasz?
Kabaret Moralnego Niepokoju i Kabaret Młodych Panów w nowym, spektakularnym show.
Proszę okazać dokumenty. Wy się nazywacie?
Kabaret na żywo. Młodzi i moralni. Od dwunastego września w Polsacie.
Ale gruba akcja.
Jesteście gotowi na Family Food Fight? Pojedynek na smaki? Start!
Wyjątkowe receptury.
Miksujemy wszystko. Kubańska, Espania, Italia.
Mamy piekielną kuchnię i szatańskie pomysły.
Będzie prawdziwy fight. Walczycie o sto tysięcy złotych.
I tytuł najlepiej gotującej rodziny w Polsce.
Czyje danie okaże się Family Food Fight.
przepyszne?
Pojedynek na smaki. W środę o dwudziestej piątej w Polsacie.
Mężczyzna. Próbujemy go wyciągnąć z wody.
Wracajmy, niedobrze mi jest.
Z Barbie żeglarka to nie jest.
Co ona wyprawia? Czy to normalne?
Dziwne, jak na biednego studenta. Skąd wziął na to wszystko pieniądze?
Zachowuj się jak szef, a nie jak sekretarka.
Pani też nie będzie dzisiaj spała w domu. A gdzie? W areszcie.
Skąd wiedziałaś?
Kufla, ramka, spinka. To było oczywiste.
Maria Matejko, komisarz mama.
Wyglądam, jakbym była w ciąży. A możesz być?
Nowy sezon w środę o dwudziestej pierwszej pięć w Polsacie.
Czy zostaniesz moją żoną? Wyjdziesz za mnie?
Przyjaciółki wracają.
Witam, pani dyrektor.
Kon- Konrad?
Nic się nie zmieniłaś, Ziuta, no.
Po co tu przyszedłeś?
Nie traktuj mnie, jakbym był zagrożeniem dla otoczenia. Próbujesz mnie zaprosić na randkę?
<laughs> Nie próbuję, ja cię zapraszam.
Impreza pożegnalna. Dorota, przecież ty dopiero co wróciłaś.
Przenoszę się na Zanzibar.
Co?
Przyjaciółki w czwartek o dwudziestej pierwszej pięć w Polsacie.
Wyłazić, łamagi! Raz, dwa!
Genialny, ale wybuchowy szef kuchni Wiktor. I mistrz wpadek, początkujący kucharz Max.
O mało nie otrułeś człowieka.
Co robi nóż w tej rybie?
Pobiłeś się z barmanem i zdemolowałeś bar. Bałamucisz wiki.
Do wieczora.
A dziś o mały włos nie zostałeś postrzelony.
Zabiję cię!
No ale pasujesz do naszej szalonej ekipy.
Smaczna komedia. Kuchnia. W sobotę o dwudziestej pięć w Polsacie. T V Okazje. Jesteśmy dla Ciebie. Dziękujesz.
Don't give me dark days, I already had those. I'm just trying to figure out how to be myself right now. I don't wanna lay low, hiding in the shadows.
Dzień dobry, witamy Państwa trzydziestego sierpnia w poniedziałek. Rozpoczniemy z Państwem nowy dzień z Polsat News, ale rozpoczniemy także tydzień. Bardzo ważny tydzień, bo
Dzisiaj w Polsacie o dwudziestej pięć Dancing with the Stars, taniec z gwiazdami, nowa edycja, nowi uczestnicy i nowy dzień emisji. Tanecznie przedłużamy weekend. O dwudziestej drugiej dziesięć wracamy na Love Island, wyspę miłości. Kto leci z nami? Odlatujemy ku słońcu. Jutro o dwudziestej pięć powraca Ninja Warrior Polska. Nowe twarze, wielkie powroty i nieoczekiwane zwroty akcji.
No to zgodnie z obietnicą i zapowiedzią zaglądamy teraz do prasy. Wiele ciekawych informacji przynoszą gazety, między innymi najnowszy sondaż poparcia dla partii politycznych.
Tak, i ten sondaż publikuje dzisiaj Rzecz.
Tej jesieni tańczymy w poniedziałki. Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami. Dzisiaj o dwudziestej piątej w Polsacie.
Rok temu skończyłam studia i teraz tylko imprezuję.
Byłem pantoflem, ale już więcej nie będę.
Nie lubię, jak mężczyzna cwaniakuje.
Love Island szukam szczęścia, a miłość to wie.
Love Island Wyspa Miłości. Nowy sezon. Dzisiaj o dwudziestej drugiej dziesięć w Polsacie.
Jest szósta trzydzieści, czas na kolejne informacje Polsat News. Niepokojące doniesienia z Kabulu. Nad ranem było słychać odgłosy wybuchów. Na razie nie ma informacji o ofiarach. A świadkowie